Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku. Okres jesienny trwa, więc dzisiaj postanowiłam przygotować filmik w tym właśnie klimacie. Będę malowała obrazek na papierze akwarelami, ukazujący piękno jesieni. Najpierw przygotujmy sobie szkic, zatem będzie mi potrzebny papier. Wybrałam szkicownik Winsor & Newton, papier do akwareli o gramaturze 300 gramów na metr kwadratowy. W składzie mamy tutaj 100% bawełny i 15 kartek do zamalowania. Jest to już mój drugi szkicownik, taki sam właśnie z tej samej firmy do akwareli i bardzo dobrze mi się na nim pracuje. Oczywiście przyda się także ołówek, najlepiej zatemperowany na szpic i gumka do wymazywania błędów. Zdjęcie referencyjne udostępniam w filmiku. Najpierw szkicuję delikatnie, stawiam swobodne kreski. Zaczynam od latarenki, potem przechodzę do poszczególnych elementów. Narysowałam dynie, grzybki, jarzębiny. Walory jesienne to niezwykła inspiracja dla artystów, rysowników, twórców. Jesień przynosi ze sobą paletę bogatych, ciepłych kolorów. Żółć, czerwień, brąz. Ten czas wielu osobom na pewno kojarzy się z klimatycznymi spacerami po parkach czy lasach. W tym czasie też trwa sezon na dynie i jabłka, które są idealnymi modelami dla artystów podczas malowania z natury. Warto też wspomnieć o tym, że jest to czas nostalgiczny, wielu przemyśleń, zwolnienia tempa, picia ciepłej herbaty, także warto to też wyrazić w swoich pracach. Bardzo mi się podoba takie sezonowe, okresowe podejście też do sztuki, dlatego że pewnych rzeczy możemy nie dostrzec. Po wykonaniu szkicu gumką chlebową zbieram grafit ołówka z papieru i przechodzę już do drugiej części pracy, czyli do malowania akwarelami. Do tego wybrałam akwarelę Sonnet. Recenzję tych farb możecie obejrzeć na moim kanale. Używam ich już długi czas i jak zresztą możecie zauważyć w filmiku, nie wyglądają one zbyt pięknie. Niektóre kostki po prostu pobrudziły mi się już w trakcie malowania, ale zawsze można je umyć czystą wodą. W każdym razie wracam do nich bardzo często. Te akwarele dają mi niezwykłą radość stworzenia. Reaktywuję farby, spryskując je czystą wodą. Ja mam taką buteleczkę w ciemnym szkle, oczywiście może to być zwykła jakaś buteleczka plastikowa, przezroczysta, a także czysty pędzelek z czystą wodą. Można delikatnie pochlapać farby tak, aby one były już mokre, gotowe do użycia. Przygotowałam także pędzle cienkie oraz typu mop z naturalnego włosia. Będzie to szczegółowy malunek wykonany techniką mokre na suche, zatem cienkie pędzelki do szczegółów będą mi pomocne. Kolejna rzecz to paletka do mieszania barw. Wybrałam plastikową, wcześniej przetarłam trochę papierem ściernym powierzchnię tej plastikowej palety, aby po prostu łatwiej było rozprowadzać i mieszać farby. Jeżeli tego bym nie zrobiła, plastik ma taką śliską, tłustą powłokę i farby po prostu nie rozprowadzałyby mi się tak dobrze. Czysta woda oraz ręcznik papierowy do odsączenia wody to są akcesoria niezbędne, zatem ich nie może zabraknąć podczas pracy z akwarelami. Zaczynam od żółtej barwy. Maluję tło pędzlem typu mop, zahaczając także detale. Malunek będzie miał ciepłe kolory żółci i barwy pomarańczowej. W kolejnej części przystępuję do malowania latarenki, dyni. Akwarele są wodną techniką wymagającą cierpliwości i skupienia. Nie są one tak łaskawe jak akryle, zatem trzeba bardzo uważać z ilością pigmentu oraz wody. Nie jest tu łatwo rozjaśnianie, dlatego malujemy od najjaśniejszych kolorów do najciemniejszych. Dobrze, że akwarele szybko schną, zatem można warstwy nakładać jedna po drugiej w krótkim odstępie czasowym. Akwarela ma swoje atuty. Zauważmy, że plamy są takie delikatne, lekkie. Też warto wspomnieć, że akwarele są nieszkodliwe dla zdrowia, nietoksyczne. Dzięki temu możemy spędzić dłużej czasu nad tą techniką niż w przypadku farb olejnych. Akwarela daje dużo możliwości, możemy tworzyć efekty spływania kolorów, tworzenia luźnych lub precyzyjnych plam.
Po zakończeniu pracy i całkowitym wyschnięciu papieru przystępuję do obrysu. Cienkopisem zaznaczam delikatne kontury mojego obrazka. Akwarele można także łączyć z kredkami, więc aby udoskonalić efekt w niektórych miejscach, można tak delikatnie, miękką kredką zaznaczyć cienie. Dajcie znać w komentarzu, czy lubicie tego typu temat, czy jesień inspiruje Was do tworzenia i co najbardziej lubicie tworzyć w tym okresie. Pamiętajcie także o subskrypcji kanału, mile widziana także łapka w górę. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do następnego!